Nie bez powodu widzisz to właśnie teraz. To jest wiadomość dla Ciebie, Twój znak. I mamy wieżę, mamy dziesiątkę pałeczek i mamy cesarzową. Kochani, stare robi miejsce nowemu. To, co już Wam nie służy, odchodzi do przeszłości. Poczucie, że jesteście uwiązani, że jesteście zmęczeni, że już nie macie siły, idzie w zapomnienie. Następuje niedługo dla Was nowy rozdział, pełen obfitości, pełen bogactwa, pełen błogosławieństw, które do Was idą, ale musicie dla nich, żeby mogły się tutaj pojawić, zrobić miejsce. Wieża mówi: zrób porządek, wyrzuć to, co stare, wyrzuć to, czego już nie używasz, wyrzuć to, czego już nie potrzebujesz. Zrób miejsce, zrzuć ten ciężar, który tak nosisz, a wtedy wszechświat będzie miał tutaj możliwość dostarczyć Ci to, o czym naprawdę marzysz.